Halo, halo, witam cię, witam cię, widzu drogi. My dziś wracamy do typowania, a mianowicie typowania Prime MMA 10. Ja już ci zaraz pokażę, jakie smaczki powychwycałem, bo to, co TotalBet odpierdala, to jest po prostu istny śmiech na sali. Oni coś wystawiają na coś kursy, dokładnie nawet nie wiedzą na co, nie wiedzą, jakie te kursy wystawiać. Wystawiają te kursy w ogóle z pizdy wzięte, które później ludzie szybko obstawiają. Oni kurwa je kasują, później je zmieniają. Nie wiem. To wygląda jakby troszkę, kurwa, nie, dzieciaki, kurwa, z gimnazjum, w sumie już nie ma gimnazjum, no dzieciaki z podstawówki założyły sobie, kurwa, stronę bukmacherską i się w nią bawią. Tak przynajmniej wygląda ich sekcja wystawiania kursów na poszczególne zdarzenia. Ale przejdźmy do konkretów. Czyli pierwszy, łapka w górę i subskrypcja. Drugi, sobota, ogromny live UFC 308 raz, Topuria Holloway 2, Prime 10. Wszystko oglądamy od godziny 16. Oglądamy UFC, o właśnie w południe, bo jest w Abu Dhabi. A później dołącza do tego Prime i karta główna UFC. Pokażę wam, jakie smaczki sobie przyszykowałem, ale najpierw wytypujmy sobie, a to co najlepsze to na koniec oczywiście. Jeszcze widzę nie dodali tego, co ten. Prime też nie zrobiło swojej strony internetowej, nad czym bardzo ubolewam, bo ja sobie zawsze lubię podejrzeć kartę walk. No tutaj niestety będziemy sobie musieli ją podejrzeć w taki sposób. Mr. Mati kontra THe Carpi to jest pierwsza waleczka, którą sobie będziemy typować jedną i drugą z tych dwóch. No to tutaj ja bez dwóch zdań, zaraz wytłumaczę dlaczego swój głos skierowuję na THe Carpiego, ponieważ jest to dużo bardziej solidny zawodnik, ma dużo większe doświadczenie, z łatwością pokonywał takich rywali jak Czarny Polak, gdzie ostatnio ta walka z Czarnym Polakiem Mr. Matiego to wyglądała dość komicznie, bo tam to się działy cuda niewidy. No nie, no Mr. Mati w porównaniu do THe Carpiego nie wygląda dobrze. THe Carpi naprawdę wygląda solidnie. O, tutaj 200 wpisowego. THe Carpi naprawdę wygląda solidnie w tym, co robi. Ostatnio nawet jak wyszedł do Wiewióra, Wiewiór też go przed czasem nie skończył. Musiał się namęczyć Wiewiór, żeby go w tym dole utrzymać. Także no ja tutaj się skłaniam ku THe Carpiemu i na niego będę stawiał. Także tutaj pierwszy THe Carpi. Cezary Oleksiejczuk kontra Piotrek Strus. Cezary Oleksiejczuk to jest zupełnie inny moment kariery niż Piotr Strus. Piotr Strus to już jest bardziej przy końcu swojej kariery. Za to Cezary Oleksiejczuk to jest młokos w sumie, który chce do UFC. No i patrząc na to, że był mistrzem Fenu przez bardzo, bardzo długo, ja tutaj nie mam wątpliwości, że on swoją walkę wygra. Najprawdopodobniej na punkty, tak mi się wydaje, ale Piotr Strus raczej bez podjazdów, mi się wydaje, będzie przez to, jak ostatnio wygląda, do Czarka Oleksiejczuka. Ponieważ no ostatnio naprawdę nie za dobrze. Chyba na punkty wygrana ledwo co z Radcliffe'em, coś takiego. Czyli ze średnim zawodnikiem, co by nie mówić. Co by nie mówić, to Radcliffe nie należy do najmocniejszych zawodników.
Kolejna walka to jest walka Jessiki Kurz kontra Anny IBBF Pro. Tutaj walka się zakończy na punkty, tak mi się wydaje, nie można tego obstawić. Tutaj jest jakiś kompletny paradoks. Nie wiem, kto to jest w ogóle Petel. Nie mam pojęcia. Ten Deichmann to też w sumie nie wiem, bo chłop mi się dwa razy wyświetlił na TikToku. No... Pff, nie mam pojęcia, co tutaj będzie. Jak oni chcą zrobić K1, że będzie tutaj liczenie. No ciężko, ciężko. Zadora kontra Ryta. I to jest walka bardzo ciekawa, której ja typował nie będę, ale zobaczmy sobie kursy. Bo kursy również są bardzo ciekawe. 1,7 na Zadorę i 1,86 na Rytę. Także jak ktoś tutaj ma swojego faworyta znacznego, no to ja sobie polecam wytypować, bo kursy są bardzo, bardzo sprzyjające dla typerów, bo porówna to zawsze, jeżeli ktoś jest przekonany na swoją korzyść, to zawsze może obstawiać. Także taki kursik. Filipek kontra Adrian Cios. Tutaj no 99% wygra Filipek tą walkę. Ale ja sobie tutaj tego typowo nie będę, no cios i stricte umiejętności bokserskie to jest coś, co w parze nie idzie zdecydowanie. Więc Filipek ze spokojem go powinien sobie tutaj wypunktować. Kolejna walka to jest Goha kontra Marianna Schreiber. No Goha wygrała dwie walki, tylko z kim ona się kurwa biła. Raz się biła z anorektyczką, a drugi raz z kobietą lat 40 ileś, która nigdy nie była na sali treningowej, więc o czym my tutaj mówimy? Dla mnie Marianna Schreiber to już samym wysportowaniem wygra z Gochą. Tylko mam nadzieję, że się po prostu nie podda jak ostatnio, że się po prostu położy. Kurs 1-4. Kolejna walka. Sztacheta kontra Alan Kwieciński. No ja tutaj jestem... Chciałbym, żeby w sumie wygrał Alan tą walkę. Ale Alan tej walki nie wygra. Nie ma takiej opcji. To jest, on zostanie złamany tam przez Sztachetę raczej bardzo mocno. Chociaż dziwne, aż zdziwił mnie Alan tą agresją, którą wczoraj przedstawiał na konferencji. Ale liczony będzie raczej, to raczej nie ulega wątpliwości. Sztacheta 1,45. I uwaga, i uwaga, to jest hit. To jest cały kurs, który ja już obstawiłem. I zaraz wam pokażę ten kupon obstawiony. Tutaj mamy szczegółówki. Tutaj co wczoraj było, teraz to usunęli całkiem, co wczoraj tutaj było pół godziny. Wyjebali to całkiem, takiego zonga dostali, że chyba mieli uzupełniać wszystkie te tabelki szczegółowo, a takiego zonga dostali wypierdolonego na tej ostatniej walce, że już jednak chyba im się odechciało. Kwieciński, Sachta też macie szczegółówki, to są dwie walki, które macie szczegółówki, pełen dystans 2,20, runda pierwsza, druga, trzecia. No ciekawe, można tutaj coś pokombinować, nie? Ja daję taki główny kupon, który będę obstawiał. Już go obstawiłem, zresztą go wam zaraz pokażę i obstawiłem jeszcze jeden. Dlatego, bo wy tutaj w sumie możecie sobie teraz luknąć. To jest główny kupon, który ja będę sobie obstawiał.
A my przejdźmy sobie w sumie do pokazania wam kuponu, które zostały już obstawione. Czyli zobaczcie, jak się tutaj kursy zmieniają, jak warto na tym kurwa Totalbecie siedzieć po prostu od początku i kursy czaić, bo to się po prostu w głowie nie mieści. To się w głowie nie mieści. Zobaczmy. Daniel Magical kontra Marcin Rafonix Krasucki. 3,40 kurs, poniżej 2,5 rundy. Poniżej, nie powyżej, poniżej. Z 200 zł 600 praktycznie, no 600 bez złoty 50 można wyciągnąć. No ludzie troszkę nie pomyśleli, dali półtorej rundy poniżej 1,55, a tutaj jak widzicie dali 2,5 poniżej 3,40, także to się troszeczkę kupy nie trzyma oczywiście. No tak jak mówiłem, ktoś się pierdolnął, ktoś się wyjebał i tutaj prezes szybko skorzystał. No i jak widać udanie. Drugi kupon, zobaczcie, jakie tutaj są różnice w kursach. To jest niebywałe. To jest naprawdę kurwa niebywałe. Cezary Oleksiejczuk, Piotr Strus 1,25. To jest taki sam kupon, jak ja wam przed chwilą dałem. To taki kurs był. Oczywiście, taki był. Marianna Schreiber, Goha Magical. Na tym, co robiliśmy przed chwilą teraz, 1,40 Schreiber. Tutaj 2,15. 2,15 do 1,40. Hit. Hit jak chuj. Carpi, Mr. Mati 1,42 jest teraz 1,35. Bartosz Sachta, Alan Kwieciński, Sachta 1,6. Teraz jest 1,45 chyba. Teraz jak obstawialiśmy. 1,45 do 1,6. To sobie zobaczcie, jaka to jest przełom, kurwa. 2,15 do 1,40. 1,42 do 1,35. 1,6 do 1,45. I teraz mieliśmy tam kurs 3,7? Niecałe 3. Nie, chyba ze 3,7 teraz mieliśmy kurs. Jak robiliśmy, a zobaczcie, jaki tutaj miałem, 6,11. Dlatego jeżeli chcecie obstawiać i wiecie, że będziecie obstawiać, to ja was zachęcam, obstawiajcie szybciej, wchodźcie, patrzcie, jak te kursy wychodzą, bo to się naprawdę dużo bardziej opłaca i kalkuluje, przynajmniej dla mnie, niż czekanie do ostatniej chwili, bo to później jest zawsze to samo, te kursy się regulują, ludzie nie są głupi, wiedzą też, na co obstawiać, także ja bym wchodził wcześniej i patrzył tak, jak tutaj załóżmy zrobiłem. No a zawsze też można mieć trochę farta i trafić na taką wypierdolkę, jak danie, że Magical kontra Rafonix walka potrwa powyżej 2,5 rundy, gdzie wydaje się, że Magical, jeżeli miałby przebiec 6 minut, a nie przewalczyć, to już by miał problem z ustaniem, a gdzie dalej. Także, drogi widzu, w tym odcinku to tyle. Widzimy się w sobotę, widzimy się w środę na odcinku z UFC. Także na razie.